Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik długo wyczekiwany i wymodlony przez Was, a mianowicie chodzi tutaj o mierzymy ze sklepu H and M. E, dzisiaj będziemy mierzyć moje zamówionko z H and M. Zrobiłam duże zamówienie, w którym znalazło się też dużo rzeczy dla mojego syna, który wyjeżdża za niedługo na zieloną szkołę. Ja tak właśnie mam właśnie w sklepach, w których znajduje się dział dziecięcy i dział męski. No nie mogę przejść obojętnie obok tych działów i zawsze coś tam wrzucę do tego zamówienia. E, z tego też tytułu jakoś tak dla mnie zostało mniej tych rzeczy. No ale nic, dzisiaj też będziemy to wszystko mierzyć, sprawdzać. E, muszę wam powiedzieć, że ostatnie zamówienie z H and M-u mm, robiłam jakieś dwa lata temu. Dwa lata temu zamawiałam sobie szorciki, także dzisiaj będzie taka miła odmiana. Em, może wielki comeback, może comeback? Comeback! Może coś mi się spodoba, e, z tego, e, z tego sklepu, może będą się pojawiały częściej haule z H and M-u. Jeśli chcecie, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Em, zostawcie też łapkę w górę, jeśli, e, chcecie więcej filmików, mm, mierzonych z sieciówek. Napiszcie mi też w komentarzach, na który sklep czekacie najbardziej, em, w następnej kolejności. E, a więc dobrze, przechodzimy do tego, co mam na sobie. Jak widzicie, z uporem maniaka zamawiam ciuchy w, em, z printem, mm, właśnie węża, wężowej skórki. Tym razem jest to sukienka o takim kroju koszulowym. E, tutaj przy szyi mamy taki, em, kołnierzyk, taki elegancki, właśnie taki koszulowy. Tutaj jest rozpinana przy dekolcie, rozpinana jest praktycznie do samego dołu, zaraz to sprawdzę. Tak, rozpinana jest do samego dołu na, na guziczki. Em, przy rękawach, bo rękawy oczywiście mamy długi, przy rękawach mamy taki mankiecik, e, zapinany na trzy guziki. Co jest fajne właśnie przy tych mankiecikach, to to, że te guziczki zapinane są na taką gumową pętelkę, która się rozciąga. Co jest fajne, bo nie wszyscy mają nadgarstki jednej grubości, także fajnie będą się tutaj, em, będą się dopasowywały, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak fajnie będzie wyglądała podciągnięta do góry i można ją podciągnąć do góry, ale nie mamy tutaj żadnych, em, żadnych tasiemek do podwijania. Jeśli chodzi o krój, to jest taki prosty worek od góry do dołu, bez wcięć. Ja wyglądam w niej bez paska jak, jak taki szejk. Jak taki, kurczę, szejk w takiej albie, w jakimś takim właśnie półprześcieradle jakby, więc ona zupełnie nie ma kroju. Um, <laughs> zupełnie nie ma, no jakiś tam ma, ale no, no nie jest to idealny krój, po prostu jest to, jest to jakby koszulowy, Krój zupełnie prosty. Długością sięga do połowy łydki, więc tak średnio, jeśli patrzeć na to, um, jeśli chciałybyście chodzić w niej bez paska, no bo właśnie tutaj do tego zestawu mamy dołączony pasek. Ja Wam go tutaj teraz pokażę. Zobaczcie, on jest dosyć szeroki. E, on jest wykonany z tego samego materiału właśnie co, um, co ta sukienka. Tutaj na końcu ma takie, takie pierdki. Mhm. Już widzę, że tutaj się troszeczkę rozpruło. Jest rozprute. Hmm. O. Średnio. Średnio. No ale cóż, no tak bywa. Yy, <laughs> całe szczęście, że mamy opcję zwrotu. Więc ja się tutaj tak delikatnie z tym przepasam, żeby tego jeszcze bardziej nie rozpruć. Można się przepasać yy, tak na, na zwykło, na prosto. Można przepasać i sobie tutaj zbluzować tą górę. Wtedy całość sukienki podjeżdża do góry, no i już wtedy ta długość sięga lekko za kolanko do kolana. Reszta tutaj fruwa na dole, więc to całkiem nieźle już e, wygląda. Nie powiedziałam Wam o materiale i o, o jakości tego, tej sukienki, bo tutaj najbardziej rzuciłam tam w dal. Tutaj najbardziej zaskoczyła mnie jakość materiału. Może się wydawać taki troszeczkę wypłowiały ten wzór, bo to jest taka żółto-szaro-czarna, e, czarny wężyk i właśnie może się wydawać trochę wypłowiały. To wszystko właśnie przez ten materiał, bo ten materiał, to pierwsze co jak go nałożyłam na siebie, to Mm, jaki cudowny, jaki wspaniały, takie miałam po prostu wrażenie. Patrzę na metkę sto procent wiskozy, to jest po prostu mój materiał. Jest to grubo tkana e, tkanina, taka dosyć porządna, taka właśnie płócienna. Ja uwielbiam ten materiał, jest właśnie chłodny, nie będziecie się w nim pocić. E, co do, co do samej sukienki, to Wam pokazuję, z jednej strony jest biały, tutaj jest, tutaj jest właśnie taki wężowy. To jest taki dosyć ciężki materiał. Jak się trzyma w ręce tą sukienkę, to ona jest właśnie taka dosyć ciężka i no, no porządna. No wydaje mi się, że jest to bardzo porządna sukienka, bardzo porządnie wykonana. Ten materiał to jest po prostu coś niesamowitego, no bo wygląda elegancko. Myślę, że ten materiał spokojnie też nadałby się do innych sukienek takich zamiast poliestru, zamiast tego chamskiego, świecącego poliestru, myślę, że można zastosować ten materiał. Jak widać, może być z fajnym printem, można to jakoś fajnie połączyć. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Takie dwa detale, o których zapomniałam. No to tutaj mamy u góry jeszcze taki zatrzask, nie guziczek, tylko zatrzask, no bo tutaj mamy taki o dekolt. Jeśli nie chcecie mieć takiego wielkiego dekoltu, to tutaj na ten zatrzasek możemy sobie tutaj zrobić taki dekolcik. No i oprócz tego jeszcze mamy krytą linię. Tak, mamy krytą linię guzików.
Więc guziczków nam nie widać, więc jeśli nie lubicie, właśnie jak prześwitują guziki, nie lubicie jak coś się o nie zahacza, nie lubicie jak coś wam się rozjeżdża w biuście, to proszę bardzo, jest tutaj listwa. Kolejny raz producent pomyślał o biuściastych kobietach, które, e, którym po prostu gdzieś tam coś wyłazi, więc jest listwa, jest wszystko pięknie. Dajcie znać, co sądzicie. Ja mam takie troszeczkę mieszane uczucia co do tego e, kroju. Myślę, że fajnie wyglądałyby do tej sukienki botki. E, takie właśnie może trochę też wężowa skóra, może czarne, ciemne, może w kolorze khaki, ewentualnie jakieś wysokie e, buty na koturni z przodu, e, czy właśnie na wysokim klocku. No, tylko tak ją widzę. Dajcie znać, co wy sądzicie. Um, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. I jeszcze zapomniałam wam powiedzieć o rozmiarze. Oczywiście, że zapomniałam. Mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt dwa. Jak widzicie, u mnie w biuście jest sporo miejsca. Ja w biuście mam sto trzydzieści centymetrów, więc myślę, że spokojnie rozmiar mniejszy też byłby dobry. Byłbym oczywiście bardziej dopasowany, bo tutaj mam sporo miejsca, pełen zakres ruchów, więc problemu nie ma, aczkolwiek wiecie jak jest, sukienka kosztowała w sklepie sto trzydzieści złotych. No i naopowiadałam się o świetnym materiale, o świetnej jakości materiału przy poprzedniej sukience, a tutaj mamy teraz mały klopsik. E, mam na sobie bluzeczkę, bluzeczkę w palmę. Możecie zobaczyć, dlaczego ją zamówiłam, dlaczego chciałam ją mieć w swojej szafie, właśnie dlatego, właśnie ze względu na te palmowe wzory, które no wyglądają cudnie i w sklepie wyglądały cudnie. Niestety wszystko jest nie tak w tej bluzce. No, dekolt. Dekolt. Props za dekolt, dekolt jest duży, dekolt lubię. E, przede wszystkim materiał. <laughs> Kurde, materiał jest taki, jakby był zrobiony z papieru toaletowego, ale takiego papieru toaletowego, wiecie, szarego. Straszny kolor. To jest taki właśnie kremowy, półprzeźroczysty materiał, który wygląda jakby był sprany, jakby był prany z pięćdziesiąt razy i wygląda jak szmata. Po prostu ani się nie układa, ani te falbanki, które w ogóle jak zobaczyłam, jak wyciągnęłam ten t-shirt z, z siateczki, jak zobaczyłam te falbanki, to myślałam, what? What? Po prostu nie było tych falbanek na zdjęciu i rzeczywiście na zdjęciu mogło, to zdjęcie mogło być takie troszeczkę mylące, bo no nie było widać tych falbanek za bardzo. No ale mamy tutaj falbanki, zakończone rękawki mamy właśnie w ten sposób falbankowo. Przy czym kolejną sprawą jest to, że pomijając jakość tych falbanek, jakość tego materiału i to, że one się tutaj w ogóle nie układają, mamy zarąbiście duże wycięcie tutaj pod pachą. Możecie zobaczyć. Ta falbanka tutaj tak smru, ym, zawieje wiaterek I wszystko tutaj jest na wierzchu. Ja nie lubię pokazywać tutaj pod spodem mojego ramienia yy, i szczególnie nie lubię pokazywać mojego stanika. O, właśnie w ten sposób. Jak możecie zobaczyć, jest naprawdę duże wycięcie. Widać tutaj właśnie całą moją pachę i prześwituje nawet stanik z spodu, więc nie jest to fajne. Kolejny minus jest taki, że ona jest super, super krótka. Znaczy, no nie jest to crop top, wiadomo. No ale sięga mi no ponad pępek. No niestety nie. Z boku ma małe rozcięcia, z tyłu jest deczko dłuższa, ale nie wiem w ogóle, co tu się dzieje, jak ona się układa. Tak jakby próbuję ją teraz ułożyć tak, żebym miała to mniej więcej na środku, żeby te falbanki były na środku. I tak, tutaj jest ok. No to tutaj coś jest nie tak. Widzicie, wtedy tu mam za dużo, za dużo ręki. Kiedy tutaj próbuję sobie ułożyć tą falbankę, żeby ładnie leżała, no to tutaj coś jest nie halo. Po prostu nieudana bluzka, nie ma co o niej więcej mówić. Teraz ją ściągam i odsyłam. Mam na sobie rozmiar dwa iks el i kosztowała czterdzieści złotych i nie polecam zdecydowanie. Ja w ogóle jestem antyfanką takich materiałów. Ja wiem, że to może jest, wiecie, eko, bio i tak dalej, no ale to wygląda jak ściera do podłogi, no serio. Cóż, no muszę jeszcze przecierpieć w tej bluzce, bo zapomniałam, że mam wam jeszcze do pokazania dżinsy, w których, do których nie zmieścił się mój tyłek. Po prostu się nie zmieścił, więc tak, to są czarne dżinsy. Czarniutkie dżinsiki tego typu, tutaj z dziurami, możecie zobaczyć, nie wiem, czy to zobaczycie. Ale dziury są od góry do dołu. Ja bardzo chciałam mieć takie właśnie czarne spodnie, chciałam mieć też białe, no nie udało się póki co. Nie poddaję się, o. Teraz możecie zobaczyć. Zresztą wrzucę wam tutaj modeleczkę, żebyście zobaczyli, jak one wspaniale wyglądały. I tutaj, co prawda, zaskoczyła mnie jakość materiału właśnie. Zaskoczyła mnie pozytywno-negatywnie. Pozytywnie dlatego, że rzeczywiście jest to porządny, fajny materiał. Zaraz wam sprawdzę, jaki jest skład. dziewięćdziesiąt dziewięć procent bawełna, procent elastanu. Możliwe, że to jest na stronie. Możliwe, że tego nie sprawdziłam. Możliwe, że olałam, ale jakoś tak myślałam, że będą mieć więcej tego elastanu, więcej stretchu, będą się bardziej rozciągać. No i no to jest moja wina po prostu. Jakoś tak po prostu miałam wrażenie, że te spodnie się będą bardziej rozciągać, a tym, tymczasem się nie rozciągają, mają jeden procent elastanu. I rzeczywiście, ale świetny jeans, gruby, naprawdę taki mięsisty, z takimi właśnie prążkami. Dawno nie widziałam właśnie takich jeansowych spodni. One będą naprawdę porządne i naprawdę będą się długo trzymały. Także z jednej strony szkoda, bo nie wcisnę w nich mojego tyłka. No tyle brakło. Tyle brakło, nogi weszły, dupa weszła, no ale w brzuchu się nie zapnę, no w pasie się nie zapnę, no, no po prostu tyle, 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 tyle brakło. Więc no niestety odsyłam je. Żałuję, ale Materiał jak najbardziej na tak. I to jest rozmiar pięćdziesiąt dwa. One kosztowały osiemdziesiąt złotych bodajże. E, także myślę, że cena jak najbardziej spoko. Sprawdźcie sobie, jeśli lubicie właśnie takie dżinsy z dziurami. Co tutaj mogło mnie zwieść, to mógł mnie zwieść również krój, bo to są e, dżinsy o kroju skinny, czyli takie super, super, super obcisłe, e, ala bardziej nawet rajtkowe, więc rzeczywiście ten krój mógł mnie tutaj zwieść, aczkolwiek widziałam, że w sklepie są dostępne rozmiary aż do sześćdziesiąt, więc spokojnie myślę, że taki pięćdziesiąt sześć na moją duperę w kroju skinny będzie dobry. No hej. Kolejna rzecz to biała koszula. I kolejny raz jestem um, pozytywnie zmieszana. <laughs> Może tak, nie spodziewałam się, że znajdę fajną koszulę o fajnym kroju na moją sylwetkę. A tutaj proszę, mamy koszulę z fajnym składem, bo jest tutaj sto procent bawełny, o ile się nie mylę. Um, Fajny krój, taki e, właśnie szeroki, taki luzacki, taki troszeczkę sportowy. Ona jest na półokrągło wycięta właśnie tutaj z przodu i na półokrągło wycięta z tyłu. Co tutaj jest jej minusem? Jest okropny minus, to to, że jest przezroczysta. No kurna, nie można mieć wszystkiego, naprawdę. Ja szukam białej koszuli i na e, eleganckie wyjścia, i na wyjścia takie luzackie do jeansów, do boyfriendów, coś takiego właśnie do narzucenia. Powiedziałabym, że nawet na, na kostium kąpielowy. Czemu nie? Niestety. Ale zobaczcie, fajny rękawek, mankiecik. To jest tak jakby troszeczkę bardziej nawet, powiedziałabym, że len. To jest taki cieniutki, bardzo mięciutka bawełna, taka, że wiecie, że tylko, tylko. No ale zobaczcie, pod spodem mam różowy staniczek, więc wszystko pięknie widać. Fajny kołnierzyk, fajnie się układa. Z tyłu mamy tak jakby karczek i od tego karczku ona się tutaj właśnie lekko rozszerza, więc dodatkowo fajnie się układa. No kurczę, długość... Hmm, mogłaby być dłuższa, powiedzmy, jak ją to tak przesunę bardziej do przodu. Nie jest źle, powiedzmy, że jest w granicy, no ale niestety nie mogę jej zaakceptować właśnie przez to, że jest taka przezroczysta. Zobaczcie. Ale widzę światełko w tunelu. Kolejny raz widzę światełko w tunelu. W ogóle myślałam, że całe to zamówienie z H and M-u, ja tak mówię, będzie beznadziejne, będą beznadziejne em, materiały, będą beznadziejne kroje, beznadziejne jakoś, w ogóle jakoś tak się nasłuchałam o tych wszystkich Zarach i właśnie H and M-ach, o tych Bangladeszach i tak dalej, więc no, byłam dosyć sceptycznie nastawiona do tego zamówienia, ale widzę, że nie jest źle. Nie jest źle naprawdę, jeśli chodzi o, em, o materiały, o kroje. Widzę światełko w tunelu. E, pamiętajmy też, że mamy tutaj mm, kolekcję z plusem, H and M plusik, także e, no coraz lepiej. Co jeszcze tutaj jest przy mankiecie, co tutaj właśnie zauważyłam, wymacałam, to drugi guziczek, także możecie sobie tutaj regulować ciaśniej jak chcecie lub um, luźniej jak wolicie. W ogóle też mam wrażenie, że nie mam na co narzekać, bo koszula kosztowała w sklepie sześćdziesiąt złotych, także, także właśnie chyba jako taka narzutka, jako takie kimonko, właśnie bardziej narzutka na, na strój kąpielowy, na jakąś bluzeczkę pod spodem na ramionczkach, taką właśnie letnią. Um, będzie spoko. Mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt cztery i wydaje mi się, że jest ok. W cyckach sto trzydzieści centymetrów. Myślę, że mniejszej bym nie brała, dlatego że ona mi tutaj podjeżdża do góry na tym biuście, więc e, mniejsza na pewno byłaby jeszcze krótsza, więc to pięćdziesiąt cztery jest taka właśnie luźna, taka oversize'owa, taka, taka trochę dopasowana, trochę nie, więc e, rozmiar, rozmiar pięćdziesiąt cztery dobrze dobrałam. Chyba się kierowałam tym, żeby jednak wziąć rozmiar większy, tak, żeby się po prostu nie naciąć. Dajcie znać, co sądzicie. Ostatnia rzecz z tego zamówienia to marynarka. No co wam poradzę, że jakoś tak poszłam w klasykę. Jest to marynarka. Czy ja teraz wyglądam jak Rubik? Może wyglądam jak Rubik w takiej marynarce, ale jest to hit, jest to hit zdecydowany tego zamówienia. Po pierwsze, że mamy rękaw trzy czwarte, no może nie do tej koszuli, ale do jakiejś właśnie bluzeczki z krótkim rękawkiem, rękaw trzy czwarte ekstra podkreśli nam um, talię. E, Ta marynarka jest taka prosta, taka pudełkowata, nie jest zapinana. Nie ma tutaj żadnego zapinania, nie ma nic. Ona jest taka tylko do puszczenia luzem. Jest dłuższa, sięga mi tak no zaraz za tyłek, więc super. Ja szukałam właśnie takiej marynary, właśnie czy to do jeansów, czy do jakichś eleganckich spodni, żeby coś narzucić. No bo wiecie, jak już macie marynarkę na sobie, no to już jest elegancko, no to już jest nieźle. To, co mnie tutaj delikatnie wkurza, to ramiona. Ja nie do końca lubię poduszki w ramionach. Tutaj są poduszeczki, takie delikatne. Rzeczywiście fajnie ona się tutaj układa, robi takie mocne ramiona, takie kwadratowe. Wszystko jest e, fajnie. Tylko tak jakby, no nie wiem. No nie wiem, czy ta moja preferencja odnośnie szerokich ramion tutaj przejdzie. No ale wiecie, no marynarki dawno nie miałam na sobie, więc możliwe, że, e, <laughs> że jestem nieprzyzwyczajona. Mamy tutaj z przodu kieszonki. E, no naprawdę świetna sprawa. Pod spodem podszeweczka na podszeweczce, takiej dosyć miłej, miękkiej. No ale bardzo fajna, miękka, nie poliestrowa w każdym razie. Bardzo fajnie to wygląda. I tutaj marynarkę, jeśli chodzi o jej rozmiar, to mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt cztery i marynarka w sklepie kosztuje sto trzydzieści złotych. Więc to jest hicior po prostu tego zamówienia. Po prostu dajcie znać, jak w niej wyglądam.
Chętnie sobie zostawię właśnie na jakieś takie nieprzewidziane sytuacje, wiecie. Jakaś rozmowa o pracę, jakieś wyjście, no po prostu marynarka w szafie każdej kobiety się przyda. Fajne jest też to, że ona tutaj ma takie dosyć cienkie te klapy, nie są takie rozłożyste tutaj na tych, na, na tym dekolcie, tylko są dosyć takie cienkie i właśnie one tak ciągną w dół, robią oczywiście linię, e, fajnie nam tutaj wszystko wyszczuplają. Także marynareczka, fajnie, czy to się da rozwinąć? Da się, są normalne, długie rękawy, słuchajcie. Ja was tutaj kłamię. Oczywiście można je podwinąć. Ona tutaj przyszła do mnie z podwiniętymi rękawami, więc byłam święcie przekonana, że są podwijane. No można je podwinąć. Tak jak tutaj oczywiście nie patrzcie na biały mankiet, można po prostu je rozwinąć, wtedy mamy długi rękaw. No to jeszcze lepiej według mnie. To już całe zamówienie. Dajcie znać, co Wam się najbardziej spodobało. Jakoś tak nie poszłam strasznie w wiosenno-letnie klimaty, bo raczej skupiłam się na takich rzeczach klasycznych. Na czarnych spodniach, czarnej marynarce, białej bluzce, dla białej koszuli. E, wpadły mi w oko te palmy, no i oczywiście wężowy wzorek. Całe to zamówienie mogę, mogę ocenić na takie cztery minus. Powiedziałabym, że jest dobrze, jestem pozytywnie zaskoczona jakością materiału i krojem, także rzeczywiście w H M-ie, w dziale plus można coś znaleźć. Jestem w takim, takim lekkim szoku, bym powiedziała. Tak jak mówiłam, nie mam najlepszych doświadczeń z tym sklepem. Zawsze to było różnie dziwne kroje, niedopasowane do sylwetki. Widzę, że to się zmienia, wszystko zmienia się na plus, także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Dajcie znać, co następne chciałybyście zobaczyć w mojej tutaj, w moim wykonaniu, jakie sklepy. Dajcie też znać, która z rzeczy Wam się najbardziej spodobała, czy Wam się spodobało, czy robicie zamówienia w H and M, jakie są Wasze wrażenia, co najlepiej u nich kupować, czego raczej nie kupować. Chętnie poczytam Wasze opinie, Wasze porady. Jeśli lubicie takie filmiki mierzone, to oczywiście zostawcie mi łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej, jeśli chcecie Mm, więcej mierzenia sklepów, sieciówek. Myślę o następnym sklepie, chodzi mi po głowie C N A. Nie wiem, czy chcecie, dajcie mi znać w komentarzach na dole. Zapraszam też do moich social mediów, na Facebooka, na Instagrama i na bloga. Tam też się dużo dzieje, tam też się dużo dzieje rzeczy modowych, wybierania, robienia zakupów. Także tam też się Was pytam o to, o to, jakie <laughs> ciuszki zamawiać. Pokazuję Wam to, co do mnie przychodzi, także serdecznie zapraszam. I na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!